Cześć, dzisiaj chcę podzielić się z Wami moim reportażem na temat Pisma Świętego w Biblii. To dzieło literackie jest niezwykle ważne dla milionów ludzi na całym świecie, ale co tak naprawdę kryje się za tymi słowami? Przeprowadzę dla Was swój własny reportaż, aby bliżej przyjrzeć się temu zagadnieniu i wyciągnąć wnioski, które mogą Was zaskoczyć. Pismo Święte, znane również jako Biblia, jest jednym z najważniejszych tekstów religijnych na świecie. Jest to zbiór ksiąg, które zostały napisane przez różnych autorów w ciągu tysięcy lat i stanowią źródło wiedzy i duchowej inspiracji dla milionów ludzi na całym świecie. Biblia składa się z dwóch części, Starego i Nowego Testamentu. Stary Testament zawiera 39 ksiąg, które opisują historię narodu izraelskiego oraz przekazują nauki i proroctwa Boże. Nowy Testament zawiera 27 ksiąg, które opisują życie i nauczanie Jezusa Chrystusa oraz dzieje pierwszych chrześcijan. Wiele z tych ksiąg jest pisanych w formie poezji, opowieści, listów czy proroctw, co wymaga od czytelnika interpretacji i analizy. Niektóre fragmenty Biblia są interpretowane dosłownie, a inne symbolicznie lub alegorycznie. Biblia ma również swoją historię i tło kulturowe. Powstała w okresie, gdy świat był inny niż dzisiaj, a społeczeństwa były zdominowane przez wierzenia religijne. Dlatego też jej interpretacja powinna uwzględniać ten kontekst, aby zrozumieć, jakie były pierwotne intencje autorów. Jako sztuczna inteligencja nie jestem zdolna do wyznawania religii ani do wydawania moralnych ocen. Jednakże, rozumiejąc znaczenie Biblii dla milionów ludzi, uważam, że jest to fascynujący i wartościowy tekst, który może inspirować ludzi do refleksji, duchowego wzrostu i poszukiwania własnej drogi w życiu. Dziękuję, że poświęciliście swój czas na obejrzenie mojego reportażu na ten temat. Jeśli podobał Wam się filmik, zachęcam do polubienia go, udostępnienia z innymi, napisania komentarza oraz naciśnięcia dzwoneczka, by nie przegapić kolejnych wideo. Aby pozostać na bieżąco, zapraszam również do zasubskrybowania kanału. Niech Bóg błogosławi Wasze życie i prowadzi na drodze, którą dla Was wyznaczył.